Miasto żyje, witamy. Dzisiaj mieszkam w Płocku, mój jeden procent też. sto dziesiąta rocznica urodzin Miry Zimińskiej-Sygietyńskiej, nowy portal turystyczny, malarstwo i fotografia w Galerii Sztuki, Miss Supranational odwiedziła Płock oraz Auto Motor Show. Pieniądze szczęścia nie dają, ale są potrzebne. Bez nich nie będzie możliwe prowadzenie ośrodka integracyjno-rehabilitacyjnego czy zakup żywności i opału dla potrzebujących. A przecież każdy z nas jedną setną podatku może wspomóc którąś z płockich organizacji pożytku publicznego. To nic nie kosztuje, przekonuje dziesięciu ambasadorów ratuszowej akcji Mieszkam w Płocku i mój jeden procent też. Są nimi znani płocczanie, sportowcy, aktorzy, muzyk, wykładowca uniwersytecki, dyrektor zoo i grupa taneczna.
Już zostawialiśmy z żoną jeden procent w Płocku od jakichś dwóch lat i, e, i dalej tak zamierzamy. No to jest, to jest oczywiste, bardzo logiczne, prawda? Dlaczego nasze pieniądze z naszych podatków mają być wykorzystywane w innym mieście?
W ubiegłym roku prawie trzydzieści sześć tysięcy płocczan z dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy uprawnionych przekazało jeden procent organizacjom pożytku publicznego. Kampania Urzędu Miasta ma zwiększyć ten odsetek.
Skoro jest taka możliwość, skoro tak naprawdę niewiele nas to kosztuje poza wpisaniem w odpowiednim miejscu formularza podatkowego tej informacji, zróbmy to.
O akcji Mieszkam w Płocku, mój jeden procent też można się dowiedzieć nie tylko z lokalnej prasy i z internetu. Zostały wydrukowane plakaty i ulotki, a z billboardów i ekranów świetlnych do przekazania części podatku płockim organizacjom zachęcają między innymi Grażyna Zielińska, Mariusz Pogonowski i Showdance. Kim była Maria Burzyńska, wie niewiele osób, ale o Mirze Zimińskiej-Sygietyńskiej słyszał chyba każdy. I choć nie miała jeszcze osiemnastu lat, gdy już jako mężatka wyjechała z Płocka robić karierę w Warszawie, to o rodzinnym mieście nigdy nie zapomniała. Rok temu narodził się pomysł, by gwiazda przedwojennych filmów i współzałożycielka zespołu Mazowsze miała swój pomnik w Płocku. Powstał komitet organizacyjny oraz drugi, honorowy, i rozpoczęły się działania na rzecz uczczenia pamięci Miry Zimińskiej pomnikiem. Jaki będzie?
Jest pomysł, ale to jest na razie tajemnica. Ujawnimy ją prawdopodobnie gdzieś w połowie maja, czerwca, przy okazji kolejnej dużej imprezy.
pierwszego lutego w Szkole Muzycznej obchodzono sto dziesiątą rocznicę urodzin artystki i rozpoczęto sprzedaż cegiełek, z których dochód zostanie przeznaczony na pomnik. Kupowali je nie tylko miłośnicy zespołu Mazowsze i ci, którzy z łezką w oku oglądają manewry miłosne czy Papa się żeni.
Naprawdę, że to jest uroczystość godna podziwu i, i promocji. No.
Do akcji przyłączył się zespół Mazowsze, który zaśpiewał we wtorek i obiecał, że zadba też o muzyczną oprawę odsłonięcia pomnika. Dla fanów talentu honorowej obywatelki Płocka mamy jeszcze jedną dobrą wiadomość. Warszawskie mieszkanie aktorki zostanie odtworzone w ekspozycji, którą przygotowuje Muzeum Mazowieckie w pomieszczeniach Nowego Kina Przedwiośnie. Będą tam nie tylko meble i bibeloty artystki, ale i wspaniała kolekcja futer. Mamy dobrą wiadomość dla internautów. Płocka Lokalna Organizacja Turystyczna zaprasza na swoją stronę w w w kropka turystyka plock kropka e u, a tam mnóstwo informacji na temat miasta. Obok historii i ciekawostek są informacje o tym, gdzie znaleźć nocleg i zjeść dobry obiad. Najświeższe wiadomości o wydarzeniach w mieście, koncertach czy spektaklach teatralnych. Przedstawicieli branży turystycznej zainteresuje kalendarium targów, akty prawne i konkursy ofert. W wolnej chwili będzie można na stronie ułożyć puzzle albo obejrzeć jeden z filmików. Dwie młode artystki pokazują swoje prace w Płockiej Galerii Sztuki. Na parterze absolwentka poznańskiej A S P Katarzyna Kuczyńska cyklem siedmiu fotografii stara się odnaleźć odpowiedź na pytanie, kim jestem. Według niej w świecie masek i masowej inwigilacji musimy być elastyczni, brać z innych po trochu. Ma nadzieję, że widz obserwowany i fotografowany przez bohaterów fotografii też zastanowi się, kim tak naprawdę jest.
Sztuka pobudza mnie do, do tego, do działania, tak? Czyli ja e, najpierw sobie coś tam w głowie, coś się w głowie dzieje, żeby później wyszły takie fotografie.
Inne spojrzenie na świat ma Katarzyna Bąkowska-Roszkowska, której malarstwo i instalacje są prezentowane na piętrze galerii. Jej prace mają dać oglądającym spokój i chwilę odpoczynku od codzienności.
No właśnie bym chciała to pokazywać, że nie gdzieś tam jakieś wspaniałe zabytki, tylko jednak dostrzec piękno, które jest wokół nas na co dzień.
Dla absolwentki warszawskiej A S P Płock jest magicznym i pięknym miastem, zatem zajrzyjmy przez uchylone drzwi do osiedlowego sklepu i na klatki schodowe. Wejdźmy na zapomniane schody. Mamy na to czas do dwudziestego lutego. Jaka ona szczuplutka i ładna, takie opinie o Karinie Pinilla Coro można było usłyszeć na targach motoryzacyjnych w Orlen Arenie. Miss Supranational dwa tysiące dziesięć cztery ostatnie dni stycznia spędziła w Płocku. Co prawda dla dziewczyny z Panamy już dwustopniowy mróz jest siarczystym, ale dzielnie zwiedzała miasto. W poniedziałek w ratuszu spotkała się z prezydentem. Dla czarnookiej dziewczyny Płock zawsze będzie miejscem, w którym rozpoczęła się jej niezwykła przygoda w świecie piękna. Karina Coro na pewno pojawi się w naszym mieście jeszcze raz podczas tegorocznych wyborów Miss Supranational transmitowanych do kilkudziesięciu krajów. My na razie przekazujemy wszystkim widzom naszego programu pozdrowienia od Miss Panamy.
Un gran beso a todos los de Polsk y no sé cómo decir el nombre. <laughs>
Miasto żyje.
Miasto Żyje.
Co robić? Podczas dwudniowych targów Auto Motor Show panowie byli w rozterce, pilnować swoich latorośli czy podziwiać piękne kobiety. Mężczyźni w wieku wczesnoszkolnym zdecydowanie wybrali samochody zdalnie sterowane i strefę Moto Kids. Za to na wszystkich robiły wrażenie Monster Truck na olbrzymich kołach, tańczący samochód na hydraulicznym zawieszeniu czy auto, które zagrało w powrocie do przeszłości. Oblegany był symulator dachowania odpowiedni dla osób bez choroby lokomocyjnej, gdyż nie każdy czuł się dobrze wisząc głową w dół. Na targach były prezentowane modele kilkunastu marek. Na pewno jednym z najdroższych był Aston Martin, czyli samochód Jamesa Bonda. Na scenie swoistą instalację ze starych maluchów tworzyła absolwentka warszawskiej A S P Katarzyna Bąkowska-Roszkowska. Były też konkursy i pokazy taneczne, a czarne diablice wpadły w oko niejednemu miłośnikowi czterech kółek. Pierwszego dnia targów finalistki Festiwalu Piękna, między innymi Miss Supranational Karina Pinilla Coro, rozdawały autografy i pozowały do zdjęć.